Cześć wszystkim! Dzisiaj zanurzymy się w świat Scruma, czyli zwinnego podejścia do zarządzania projektami. Na początek przyjrzyjmy się rolom w Scrumowym zespole. Pierwszy na scenę wkracza Product Owner. Trzyma rękę na pulsie potrzeb klienta i tłumaczy je zespołowi. Jest niczym Gandalf prowadzący drużynę do celu. Tylko zamiast pierścienia mamy tu listę zadań. Kolejną kluczową postacią jest Scrum Master. To taki Yoda bez zielonej skóry i miecza świetlnego. Usuwa przeszkody i dba o to, by zespół działał jak dobrze naoliwiona maszyna. Wreszcie mamy zespół deweloperski. Bohaterów, którzy materializują wizję produktu. Kodują, testują i spinają wszystko w całość. Wyobraźcie ich sobie jako Avengersów, tyle że zamiast walczyć z Thanosem, zmagają się z bugami. Przejdźmy teraz do ceremonii Scrumowych. Pierwsza to Sprint Planning. Ustalamy, co zrobimy w nadchodzącym sprincie. Druga to Daily Stand-Up. Krótkie, codzienne spotkanie, gdzie każdy opowiada, co zrobił, co ma w planach i czy napotkał jakieś problemy. Następna jest Sprint Review. Prezentujemy efekty naszej pracy i zbieramy feedback. Na koniec mamy Sprint Retrospective. Analizujemy, co poszło dobrze, a co można poprawić w kolejnym sprincie. Uff, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Scrum nie brzmi już tak przerażająco. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Do następnego.